Flagowiec koreańskiego producenta z 2018 roku, czyli Samsung Galaxy S9 Plus, otrzymał niedawno aktualizację do Androida 10 oraz One UI 2. Co nowego się pojawiło? Zapraszam na film. Aktualizacja dla modeli pochodzących z oficjalnej polskiej dystrybucji pojawiła się 24 lutego. Ważyła ona prawie 1,8 GB. W jej wyniku zmieniła się nie tylko sama wersja systemu, ale także poprawki zabezpieczeń. Obecnie są one datowane na 1 lutego. Warto wspomnieć, że sam proces instalacji nowego oprogramowania przeszedł bez najmniejszych problemów. Zmiany w nowej wersji systemu może nie są znaczące, ale obejmują jego wiele elementów. Najważniejsze z nich omówię za moment. Po aktualizacji do Androida 10 na Samsungu Galaxy S9 Plus pojawiła się opcja nazwana jako dynamiczny ekran blokady. Za co odpowiada ta funkcja? Przy każdym wybudzeniu telefonu zmienia ona tapetę na ekranie blokady. W One UI 2 skróty ułożone są ciaśniej, dzięki czemu mieści się ich więcej na jednym ekranie. Nie zauważyłem natomiast występowania przełącznika pozwalającego na zmianę ich siatki. Pod przełącznikami pojawiły się natomiast dwa skróty: multimedia i urządzenia. Pierwszy pozwala sterować odtwarzaniem multimediów na różnych urządzeniach. Drugi z kolei ułatwia sterowanie urządzeniami podłączonymi do smartfona. Zarówno jedną, jak i drugą opcję można wyłączyć. W tym celu należy kliknąć na trzy kropki i wybrać układ szybkiego panelu. Potem pozostaje tylko odznaczyć opcję nazwaną jako Pokaż multimedia i urządzenia. Pojawiły się również trzy nowe przełączniki: tryb skupienia, połącz z Windows oraz rejestrator ekranu. Dodatkowe opcje wyświetlane po naciśnięciu ikony pojawiają się teraz na dole ekranu, dzięki czemu łatwiej do nich sięgnąć. W ten sposób możemy skorzystać z funkcji podzielonego ekranu, czy też wyskakującego widoku. W nowej wersji oprogramowania inaczej wygląda interfejs aparatu. Od teraz po uruchomieniu tej aplikacji zobaczymy tylko trzy podstawowe tryby, czyli zdjęcie, wideo i live focus. Znajdować się tam też będzie przycisk podpisany jako więcej. Po jego kliknięciu znajdziemy wszystkie dodatkowe tryby oraz Bixby Vision i emoji wykorzystujące rozszerzoną rzeczywistość. Ustawienia zostały wzbogacone o nowe sekcje. Pojawiła się prywatność oraz cyfrowy dobrostan i kontrola rodzicielska.
Do gestów nawigacyjnych znanych z poprzedniej wersji systemu, czyli przeciągnij od dołu, dołączyły również nowe gesty nazwane jako od lewej, prawej strony i dołu. Po wybraniu tej drugiej opcji zyskamy możliwość uruchomienia asystenta Google za pomocą przesunięcia palcem z dolnego rogu w górę ekranu. Systemowa aplikacja Moje pliki zyskała kosz. Po włączeniu go możemy w prosty sposób przywrócić usunięte pliki. Warto w tym miejscu wspomnieć o nowych animacjach towarzyszących uruchamianiu oraz zamykaniu aplikacji. Wygląd zmieniły również foldery. W One UI 2 wyglądają one nieco inaczej. Dodatkowo w przypadku aplikacji Gmail dostępny jest wreszcie tryb ciemny. Żeby go uruchomić, trzeba mieć włączony tryb ciemny w ustawieniach. Zmiany nie ominęły również uprawnień aplikacji. Na Android 10 możemy pozwolić aplikacjom na dostęp do lokalizacji tylko podczas używania ich. Ostatnią zauważoną przeze mnie zmianą jest wygląd paska odpowiedzialnego za zmianę głośności. W nowej wersji nakładki od Samsunga jest on węższy i nie zajmuje całej szerokości ekranu, jak było to wcześniej. Android 10 i One UI 2 może nie wprowadziły znaczących zmian do interfejsu Samsunga Galaxy S9+, jednak obecność nowego oprogramowania możemy zobaczyć w wielu jego elementach. Na końcu warto wspomnieć, że na ten moment nie pojawiły się żadne problemy wynikające z aktualizacji. Jeżeli zauważyliście jeszcze jakieś zmiany, to dajcie znać w komentarzach. Napiszcie też, co wy sądzicie o nowej wersji systemu. Z mojej strony to już wszystko, dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!